Wake up to the sounds of the century. They got a long way to go to gain on me. It's alright. The years are coming down like the dirty leaves. I'm gonna plant my seed in history. It's alright. I love my dream. Alright.
Cześć, tu znowu Kolba. Gramy sobie dzisiaj w darmową grę internetową Panzar. Zaraz wam wszystko wytłumaczę. Dobra, wchodzimy do gry. Tutaj teraz będzie chyba taka kolejeczka trochę, więc pogadamy sobie. Ostatnio, znaczy ostatnio, wczoraj wrzuciłem wam tego reflinka i wyszło tak, że nikt nie mógł się praktycznie zarejestrować. Z 30 osób, które próbowało, bo mam tam statystyki na stronie, tylko 4 się udało, więc myślałem sobie, że w takim tempie to nigdy nie uzbieramy <laughs> na ten mikrofon, żeby poprawić tą jakość audio na moim kanale. Więc postanowiłem, że zagramy sobie w Panzar. W opisie tam na dole macie reflinka, z którego chciałbym, żebyście skorzystali. Po prostu dajecie tam play, rejestrujecie się w tym reflinku, wchodzicie na pocztę, aktywujecie i to by było na tyle. Instalujecie grę i równie dobrze możecie ze mną sobie tutaj pograć, bo chciałbym właśnie, żebyście mnie pododawali z tych reflinków już, jak zrobicie w grze i pogramy sobie razem, pogadamy. Myślę, że jakoś fajnie, fajnie to wyjdzie. Bo tak jak mówiłem, wyszła mi 1/30 z tego, co chciałem, z tych pieniędzy, którą chciałem przeznaczyć na mikrofon. Więc jeszcze dużo, dużo tutaj czasu bym musiał czekać. A tak lepiej jak zagramy sobie w tego Panzara, spędzimy jakoś miło czas i przy okazji trochę, trochę bliżej będziemy tego mikrofonu. Coś długo nam szuka tutaj, zapomniałem wam powiedzieć. Gram Inkwizytorem, jest to postać charakteryzująca się tym, że ma dwa miecze, bije się w zwarciu. Jest średnio wytrzymała, ale jednak tam jakieś obrażenia zadaje porządne. Jezu, to tak długo szuka. Social. You can keep in touch with your friends or find new ones at the social menu. You can also team up with your friends and fight alongside them on the same team. Czyli jest możliwość, że będziemy sobie po prostu razem tutaj mykać. Fajny robocik, nie? Ten tutaj po prawo. Jak nie wiem, nawet nie mam porównania. Jak Amumu trochę wygląda. <laughs> Ten po lewo już się winkiem nawalił.
Wygląda jak żulik pod sklepem. Jeszcze coś ma do nóg przyczepione. Jakieś śruby. Dawaj, dawaj, panzarku. Trzeba tutaj grać, a nie czekać. Zawsze. Raz w tą grę grałem, <laughs> czyli można powiedzieć też, że zawsze. Zawsze odkąd gram, szybciej znalazłem mi tamtą grę, bo to było około 10-15 sekund czekania. Ale jest wczesna godzina, może mało osób o tej godzinie siedzi jeszcze na komputerach. Śpią nubki zamiast tutaj napieprzać w Panzara. To tak to wygląda później. A właśnie, miałem jeszcze wam powiedzieć, dlaczego tak mało reflinków wyszło z tamtej stronki. Bo jeżeli ktoś już ma konto na tamtej stronce, to po prostu drugiego nie może zrobić. I trzeba też się zalogować, trochę pograć, więc to jest troszkę nieopłacalne, jeżeli chcecie tylko mi ofiarować tą kasę, nie? Tak jak mówiłem, lepiej już zainstalujcie Panzara, pogramy sobie, z reflinka się zarejestrujecie i będzie git. Dzisiaj cały odcinek będziemy oglądać ten oto tutaj krajobraz. Cały niebieski. Piękny, prawda? Może zrobimy tak, że ja do was po prostu wrócę, jak znajdzie grę, co? To do zobaczenia za chwilę. Po 5 minutach czekania w końcu <laughs> nam znalazł grę. Ale śmiesznie Inkwizytor biega, co? Dobra, szkoda, że nie mogę jeszcze skilly używać, bo to jest tylko taka no rozgrzewkowa, jakby można powiedzieć, runda. Więc tutaj po prostu się pobijemy. Giń, szmato, łobodobodo. Ale grafika to jest ładnie zrobiona, naprawdę. Jakichś super wymagań ta gra nie ma też. Dobra, idziemy tam komuś najebać. Jak Wiedźmin się bije, masakra. Ło. Dobra, za 4 sekundy będziemy w grze. Dobra, jesteśmy w grze. Na czym ta gra polega dokładnie? Nie mam pojęcia, ale chyba, żeby po prostu stać w tym punkcie. Dobra, mamy taką umiejętność, że możemy być niewidzialni. Więc tutaj się zakradniemy i wyjebiemy mu. Za 1000, what the fuck? Już ja... O, cooldowny mam. Dobra, znowu się zakradniemy. I idziemy komuś wyjebać. O, dostałem damage. No gdzie uciekasz? Cieciu malinowy.
Co on tak ucieka dziwnie? A on tu ma tarczę, ja go po 30 biję. Masz, masz, gin! No patrzcie, co za ciotix. Oho, następny mnie tutaj dopadł, więc szybko uciekniemy. Spieprzamy. <laughs> Ale ta animacja biegania jest boska. Dawaj, dalej uciekamy. Mam cooldown na ten, to trzeba uciekać. O, sied, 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 sied. <laughs> Uciekamy. Którzy jesteśmy? Trzeci od dołu, ale jestem dobry. Jest tu ktoś czerwony, że mógł go rozwalić? A, nie żyje. O, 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 o. Tutaj jest następny przyjemniaczek, misiaczek. Jestem ostatni, ale jestem dobry w tę grę. Dobra, idziemy tutaj tego typa zabić, bo coś się... O, zabiłem! Yeah! Kto to jest ten tutaj? On sobie tylko stoi i napieprza z jakiegoś tego. Fajne, też tak chcę. Ale boskie to jest. Też sobie zaraz to zrobię. No kurde. O, regenerację skądś mam. A ten mnie leczy, ale fajnie. Kurde, mam FPS na środku i nie wiem, kto wygrywa. Ale na pewno my, bo tutaj widzę, że tylko my stoimy, a ich coś tutaj nie ma za bardzo. O, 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 tam się coś dzieje. Dobra, widzę, że tutaj jest jakiś typek, którego trzeba zadziubać. Hello! Ej, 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 ej. Typku. Gdzie ty mi uciekasz, powiedz lepiej. O, ale go zabiłem! Co daje? Aha, rozumiem. Te potki. Tylko co to jest? Gdzie tu jest exp w ogóle? Gdzie tu jest mój level? I co to takie 72 tam po prawo robi? Co to jest? Nie wiem. Dobra, walniemy temu tutaj. Ale dużo go bije, po 500. Temu trzeba teraz wyrypać. A on już nie żyje. O, chyba będę musiał zmienić wymagania, bo mam na największych. Troszeczkę mnie laguje. Dobra, tam typol jakiś sobie siedzi. Więc już nie będzie. No, gdzie uciekasz?
No gin. O, wygrałem. Patrzcie na typka. Jaki naćpany. O, byłem przedostatni. Ale i tak fajnie się grało. Dobra, exit. Co to teraz da mi? O, drugi level. 7 czegoś dostałem. I plus 530 czegoś dostałem. Show bonus. Buy premium later. A to co to jest to? Okej. Altar. Aha, tutaj dodaję jakieś skille. Backstab. Increased rare damage. The Inquisitor learns how to find and exploit the gaps and their opponent's defense. Once this skill has been learned, backstab damage is significantly increased. Okej. Class point 5. Czekajcie, muszę obczaić. The Inquisitor hurls handful of sand in his enemy face, disorienting him and interrupting spells. To nie. The Inquisitor used his skill as an archer to long range. Nie. Weźmiemy sobie backstaba. To się jakoś przeciąga, czy to jest pasywny? To jest chyba pasywny. No, tak mi się wydaje. Bo ten mogę sobie tutaj przeciągnąć, ten też. Tego nie bardzo, więc to jest pasywny. Dobra, idziemy do kuźni. Nic tutaj sobie niestety nie mogę jeszcze wykuźnić. Oho! Greater Potion. Mogę sobie Greater Potiona zrobić. Aha, i tu runki też się dodaje. Co to daje? Energy 15, no okej. Okay. Jak tu się kraftuje? Create. O, udało się! Jednego potka zrobiłem, ale jestem cwany lis, co? Dobra, co tu jest? Tu. To nie. A tu? Aha, dobra, no w takim razie lecimy drugą rozgrywkę, bo tu widzę, że za wygraną dostaje się jakieś itemy, z których potem się robi rzeczy. Bardzo ciekawy tutaj system widzę jest.
I znowu będziemy czekać 7 godzin. A ten po prawo tutaj teraz na tym zdjęciu wygląda, jakby go w dupę miał zaraz zruchać. A ten po lewo się cieszy, że mu da. <laughs> Ciekawe, co to jest za klasa. Jak ma takiego shielda. Jakiś ciulowy, ten po prawo ma shield, to ten już drugi to widzę, że taki jakiś lepszy. Okej, jesteśmy już w grze. No powiem szczerze, że ta gra póki co ma jeden minus. Że trzeba strasznie długo czekać na grę, bo znowu czekałem z 2-3 minuty. Ale jeżeli będziecie pewnie grali tutaj ze mną, to ten czas stanowczo się zmniejszy. Bo jak będzie nas 3 czy 4 w drużynie, no to już 4 będzie musiało mniej szukać do rozgrywki, prawda? Co to jest tutaj? O proszę, jakie drzewko. Tutaj jest fajnie dla tego gunnera, czy jak on tam się nazywa. Wbije się tam. Nie może zestrzelać, ile mu się tam będzie podobać. Dobra, lecimy. Capture and hold the point control. Yeah, dobra, wyjdziemy sobie w niewidkę. Zaraz wyrypiemy komuś tutaj jakiś D-Major. O, zabiłem. O, ale ja też zostałem zabity. Nie, to nie ja zabiłem, nawet tamtego nie walnęły. BFK, Osemid. Jakaś minimapka by się tu przydała, nie pogardziłbym. A tam jakby się wspiąć? Nie, tam raczej nie wejdzie się. Dobra, lecimy. Ale fajnie biega, naprawdę. Ten. Inquisitor. Czekajcie. O. O, zabiłem! To fuck, jestem pierwszy! Spadam stąd. Wychodzę z tej gry. Jak jestem pierwszy, to już nie muszę nic umieć. Tutaj znowu zabiłem. Dobra, pijemy i spadamy. <coughs> Dobra, jesteśmy w niewidce. Olej tam się naroiło. Dobra, tego trzeba zaciupać. Mam nadzieję, że jakoś tutaj się nie wyleczy. Oho, dobra, po mnie. Pa, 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 zabiłem! Dobra, spadam. Aj, wyleczył się frajerek. A ja nie mam już potków. Dobra, tego trzeba będzie zabić. Aj, trafił mnie przypadkiem, <laughs> nawet nie wiedział, że tam jestem. What the fuck, jestem pierwszy. A, bo mój team to cioty, dlatego. Sobie myślę, żeby sobie Gunnera też zrobić.
Ale to sobie zrobię już, jak nie będziemy grali, jak nie będę nagrywał, bo Gunner to on stoi tylko w miejscu i napieprza. No dla mnie jest to przyjemne jako do gry, ale do oglądania wam to raczej nie bardzo. O, zabiłem? 44 mam. Ale się wyrypałem. Nie wiem, co to daje te 93 i 46 po bokach. Niciula. Nie rozkminiam. Jak wiecie, to mi powiedzcie. Zawsze jakieś tam doświadczenie przez to zdobędę. Aha, to są moi. No to już biegnie nie mój. Oho, oho. A, nie myślałem, że... Dobra, pójdziemy sobie tutaj. I ich rozwalimy po prostu. O, zabiłem znowu, no. Lol, znowu? Dobra, spadamy. Aj, zginę! Ja cię pierniczę. Ale widzę, że moja klasa jest bardzo trudna, bo on musi podejść, wrypać się wszystkich. Żadnej ucieczki nie ma nic, nie? Jakbym miał dużo życia, dużo arma, no to może wtedy by się łatwiej grało. Ty patrzcie. Tutaj jakbym zrobił sobie tą wieżyczkę, to chyba nikt by mnie nie ściągnął. Dobra, trzeba się wbić w kogoś. Ja nie wiem, którzy to moi, którzy nie. Dobra, spadam, spadam, spadam. <laughs> Patrzcie, jak zakręcam. Uuu. Masakra w ciul. To są moi, nie moi? Nie, nie moi. Nie wiem jak... Oj, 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 oj. Nie wiem, jak zrobić, żebym widział ich wszystkich niki. O, to jest jakaś regeneracja z tego, co widzę. 20 sekund w tej niewidce mogę być. Przesrana sprawa. No chodź, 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 chodź. Taki cwany jesteś? O, dobra, ja stąd spadam. O, zabili beze mnie ciotixy zasrane. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Te kurwy zabijemy. Lol, zabiłem. Aha, ja rozwaliłem po prostu tą wieżyczkę. O, ale go też. Dobra, spadamy teraz. Spadamy, spadamy. Heal me. Heal.
Heal. No nikt mnie... Oj! Dostałem w dupę jakimś pociskiem. Ale już się respię. Zginął? Jeszcze nie? Aj, zginął. 82. Nie jest najgorzej z tego, co widzę. W końcu chyba zacząłem łapać, jak tą postacią się powinno grać. Jolo. <laughs> Jolo, jak ktoś pisze, to od razu mnie to rozwala. 8 sekund jeszcze w niewidce, akurat tam powinienem dojść. Och, łucznik. Bi, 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 bi. Ja i nie zabiłem. A tak blisko byłem. Co to jest ten czerwony znaczek? Bo żółty to wiem, że gunner. Czerwony nie wiem. Albo berserker? Albo nie wiem. Dobra, lecimy. Wow, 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 wow. Black Hammer, czyli to jest typek... A dobra, czekaj, czekaj. Muszę spieprzać. <laughs> Leczcie mnie. Black Hammer. Wiem, że u nich on jest najlepszy. A kto to jest? Jaka postać? No patrz, przecież ja go za... On mnie za 1000 walnął. Jakim cudem? Ojejku, Chryste Panie. Przecież ja jestem inkwizytorem, który ma high damage niby. Ja nie biję go tyle, co on mnie. Heal. O, o, o. Szkoda, że to też tak ciulowo pokazuje. Nie pokazuje tego. Nie pokazuje czasem, kto to jest wróg, a kto przyjaciel. Skąd ja mam takie rzeczy wiedzieć, jako nowicjusz? 10 sekund jeszcze jestem niewidzialny. Ale oni skaczą jak posrani. 4, 3. Nie zabiję. Ja! Mogłem wziąć to z łukiem. Czemu oni mają coś na plecach? Jakieś takie te sztandary jakby. Drugi jestem, no. Co za frajery.
Ognióweczka 321. Ten to się nazwał. Jeszcze za bardzo tej gry nie rozkminiam, ale jest naprawdę fajna. Jeżeli się postarają... A, co to jest? Jeżeli się postarają... Aha, przegraliśmy. Jeżeli się postarają ci, co tą grę tworzą, to wydaje mi się, że naprawdę mogą daleko zajść. Mogą do... No może LoLowi nie mogą dorównać, ale zajść daleko mogą. Przynajmniej jest takie moje odczucie. Dobra, drugiego levelu trochę mamy. Exchange. No nie kupię sobie nic jeszcze. Dobra, zajdźmy do kuźni. O, mogę coś kupić w końcu. Znaczy stworzyć. Co to jest? Dobra, no stwórzmy. Pierwszy mój item. I co to mi da? Aha, życia i master. W celu fizyka. No. Aha. Nawet fajne. Dobra, czy tutaj coś mamy? Też nie. I tutaj też nie dostaliśmy empty viala. Oj, oj, oj. Dobra, ja sobie jeszcze tutaj pogram. A was serdecznie zapraszam do gry ze mną w Panzara, rejestrowania się z reflinka, łapkowania, subskrybowania, polecania znajomym kanału. Więc będę się z wami żegnał i do zobaczenia w grze. Heja!